Do Polski wjechało milion dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy uchodźców, a łącznie do Ukrainy powróciło trzysta dwadzieścia tysięcy osób. W Biurze Bezpieczeństwa Narodowego odbyła się narada najważniejszych osób w państwie z dowódcami wojsk. Prezydent Syriza powiedział, że jest gotowy wysłać czterdzieści tysięcy syryjskich żołnierzy, by ci walczyli na Ukrainie u boku Rosjan, ale wydaje się to nierealne. Burmistrz Melitopolu, który został porwany przez Rosjan, został wymieniony na dziewięciu rosyjskich jeńców, został odznaczony przez prezydenta Ukrainy za to, że nie współpracował z najeźdźcami. NATO podtrzymuje swoje stanowisko o tym, że będzie działać tylko w granicach państw NATO. Minister obrony Ukrainy powiedział, że to, co robi Putin, to zbrodnia wojenna i ludobójstwo. Tutaj zniszczone przez Rosjan przedszkole w Charkowie. Tutaj ujęcie pokazujące, jak działają ukraińscy lekarze. Z jednej strony operacja, z drugiej strony zabezpieczenia przed rosyjskimi bombami. Do tej pory Rosjanie w stronę Ukrainy wystrzelili już ponad tysiąc rakiet. Szef Rady Europejskiej powiedział, że wysłanie wojsk NATO do Ukrainy byłoby rozpoczęciem trzeciej wojny światowej. Coraz więcej się mówi o tym, że negocjacje rosyjsko-ukraińskie to tylko tak zwana podpucha, która ma uśpić czujność i że Rosja nie chce z Ukrainą niczego negocjować, tylko ją zniszczyć. Miedwiediew, czyli jeden z najbliższych współpracowników Putina, powiedział, że Rosja jest w stanie posadzić wszystkich swoich wrogów na ich miejscu. Lista osób odklejonych rośnie w zastraszającym tempie. Rzecznik rządu rosyjskiego powiedział, że nazwanie przez prezydenta U S A Władimira Putina zbrodniarzem wojennym jest niewybaczalną i niedopuszczalną retoryką. Szacuje się, że nawet dziewięćdziesiąt procent Mariupola zostało zbombardowane. W H O, czyli Światowa Organizacja Zdrowia, powiedziała, że jeszcze nigdy nie było tylu wojskowych ataków na szpitale. Naliczono czterdzieści trzy rosyjskie ataki na ukraiński system opieki zdrowotnej. Wielka Brytania zdecydowała się rozmieścić w Polsce system ochrony powietrznej Sky Sabre oraz stu pracowników do obsługi tego. Dzisiaj premier Polski złożył wizytę w Gruzji, a minister spraw zagranicznych Ukrainy spotkał się z ministrem spraw zagranicznych Turcji. W środę poinformowano, że straty Rosji to trzynaście tysięcy osiemset żołnierzy. Rosja, choć bardzo nieskutecznie, ale jednak powoli realizuje swój plan zajęcia najważniejszych dużych ukraińskich miast, a także otoczenie Kijowa z każdej strony, by odciąć go od wszelkich dostaw, by potem wziąć mieszkańców Kijowa na przeczekanie, no bo Rosjanie wiedzą, że Kijów jest twierdzą, której raczej nie są w stanie od tak zdobyć.